W tych ulubieńcach zdecydowanie wypoczniemy, wyśpimy się, jednocześnie będziemy działać anti-aging, jak to za chwilkę Wam opowiem i przede wszystkim się porządnie obudzimy, ja Wam to wszystko połączę i dzisiaj porozmawiamy o morsowaniu, płatkach pod oczy, jedwabnej opasce, jednocześnie o dobrej jakości snu, będzie też świetnej jakości pielęgnacja, coś co na pewno sprawi, że będziecie miały zdecydowanie lepszy humor, także mam nadzieję, że ci ulubieńcy Wam się spodobają i przede wszystkim będzie to dla Was inspiracja, jak funkcjonować zimą, kiedy jest mniej słoneczka, kiedy jest mniej energii, a Wy jednocześnie będziecie miały jej o wiele więcej dzięki temu filmowi, ponieważ tutaj będzie kompilacja tego, co mi się naprawdę sprawdza. Jednocześnie już takie wstępne podsumowanie ostatnich moich działań, ostatnich moich testów, także mam nadzieję, że już subskrybujecie kanał. Wpadajcie też na Instagram, bo tam na bieżąco Wam o wszystkim opowiadam i zawsze jesteście ciekawi kolejnych moich nowości, odkryć, jednocześnie przemyśleń. Także co, zaczynamy ulubieńców. Tym razem listopada i wkraczamy w grudzień. Zaczniemy od snu. To jest bardzo ważna sprawa. Przede wszystkim powinniśmy się wysypiać, być zregenerowani, wypoczęci i aktywni na kolejny dzień. To jest bardzo ważne, ponieważ często macie dużo obowiązków, ale jednocześnie jak się wyśpicie, macie energię, żeby je wykonać krok po kroku i żeby fajnie sfinalizować dzień. To jest niezwykle ważne, dlatego też ja wyciszam się już o godzinie 18, zakładam czerwone okulary. Ja mam akurat markę iShield i to jest no, świetny gadżet, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w ciągu wieczora, ponieważ one blokują w 100% niebieskie światło, które nas atakuje z żarówek, nawet najmniejsza nocna lampka potrafi gdzieś tam zaburzać sen już w trakcie snu. Także to jest bardzo ważne, jednocześnie ciekawe. Ostatnio oglądałam webinar, który właśnie prowadziła marka iShield. Jest to niezwykle ciekawe zagadnienie właśnie snu, regeneracji i jednocześnie blokady niebieskiego światła, więc te okulary mi fantastycznie w tym pomogły. Natomiast w ciągu nocy, żeby mieć taką w pełni zaciemnioną strefę komfortu, to zakładałam zawsze jedwabne poszewki. Natomiast, słuchajcie, odkryłam taką, która działa anti-aging. No i to jest fenomenalne, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że jednocześnie ma takie wypustki, które masują Waszą skórę wokół oczu i tutaj na czole, gdzie najwięcej się pojawia zmarszczek. I to jest w ogóle opaska, która ma udowodnione działanie przeciwzmarszczkowe, została stworzona przez lekarza, doktora Harrisa. Jest wykonana z najlepszej jakości jedwabiu, także dziewczyny, coś dla nas. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że nam się tak rewelacyjnie sprawdza. Jestem taka wypoczęta, wyspana. Widziałyście w ostatnim vlogu, że naprawdę no ten efekt na twarzy był fantastyczny. Skóra była promienna, wypoczęta, nie czułam się opuchnięta, super, rewelacja. I jeżeli potrzebujecie właśnie zaciemnienia, wygładzenia, jednocześnie chcecie działać przeciwzmarszczkowo i używać najlepszej jakości produktów, no to myślę, że to będzie fajna propozycja. Ja po testach jestem absolutnie zadowolona, a używając jej regularnie myślę, że Wy również będziecie. Także opaska jedwabna z wypustkami, działająca przeciwzmarszczkowo, no to jest fantastyczna, słuchajcie, rzecz. Ja postanowiłam też jednocześnie przypomnieć Wam o kolejnym fajnym patencie, czyli nakładanie płatków pod oczy. U mnie zdecydowanie w tym miesiącu matcha i zresztą ja je bardzo lubię, bo one mi się notabene kończą. Tutaj mamy specjalne takie zabezpieczenie. Pamiętajcie, żeby je zostawić, bo wtedy one tak nie wysychają, to jest bardzo duże opakowanie, a tak naprawdę to są duże płatki. A przykładacie je na skórę pod oczami i macie bardzo fajnie zredukowane obrzęki, opuchlizny, dzięki temu, że one są duże i pokrywają duży obszar Waszej skóry pod oczami, tak? Czyli redukują tą największą strefę często objętą obrzękiem. Także to mi się niezwykle podoba. Ja, słuchajcie, w zapasie też taka kolejna moja polecajka, bo ostatnio jest bardzo dużo pytań o płatki pod oczy, także u mnie zdecydowanie matcha z uwagi na kształt, z uwagi na skład, ponieważ ma matchy, tam jest taki ekstrakt, który działa jednocześnie przeciwzmarszczkowo i bardzo regenerująco i one faktycznie bardzo długo też trzymają ochłodzenie. Dodatkowo polecam Wam płatki Jayjun. Ja je, słuchajcie, mam teraz otworzone w wersji tej zielonej, natomiast najbardziej, muszę Wam powiedzieć, że lubię lawendowe. One mi jakoś tak najbardziej przypadły do gustu. Także one mają sproszkowaną lawendę w środku, są takie, no powiedziałabym, że też bardzo eleganckie, jednocześnie fajny pomysł na prezent. Także myślę, że słuchajcie, to jest taki idealny teraz moment przy okazji nadchodzących świąt, żeby sobie po prostu sprawić coś naprawdę takiej dobrej jakości, więc no zaczynamy od okularów, mamy opaskę i dziewczyny mamy taki full pakiet, ponieważ te płatki pod oczy są świetne, żeby położyć je i na to nałożyć opaskę i iść spać. I dzięki temu, że opaska tak nie chłonie Waszej pielęgnacji, te płatki będą długo nawilżone i będą fajnie, esencjonalnie działać na Waszą skórę pod oczami. I płatkami pod oczy tak naprawdę rozpoczęłam temat ulubionej pielęgnacji w tym miesiącu, więc zdecydowanie matcha Heimish i Jayjun lawendowe. Ja je właśnie skończyłam, jestem w trakcie też kończenia zapasów zielonej herbaty, więc bardzo Wam polecam ogólnie te płatki z uwagi na jakość i faktycznie działanie, bo nawilżają, ujędrniają i moim zdaniem też bardzo ładnie redukują takie właśnie zwiotczenie skóry, bardzo fajnie napinają, więc to jest taki naprawdę super efekt. Natomiast jeżeli chodzi o kremy, mam w tym miesiącu dwa. Zresztą jeden już doskonale znacie, to jest oczywiście Elever Skin Glow. To jest bardzo fajna propozycja kremu rozświetlającego, zresztą Wam pokażę, bo on ma też naprawdę taką leciutką konsystencję. Na pewno Wam się spodoba z uwagi na to, że ona świetnie się sprawdza pod make-up, pod każdy podkład. Ja uważam, że to jest taki krem, który absolutnie nie sprawia Wam problemu, a jednocześnie dołoży tego przepięknego rozświetlenia, sprawi, że skóra będzie bardzo, bardzo promienna i faktycznie taka wypoczęta. O to nam, dziewczyny, chodzi, bo jest jesień, za chwilkę będzie zima, potrzebujemy czegoś mocno nawilżającego, regenerującego. Kwas hialuronowy w dużej ilości powinien pojawić się w Waszej pielęgnacji, zwłaszcza jeżeli macie na przykład zaburzoną barierę hydrolipidową, a to się bardzo często zdarza z uwagi na warunki klimatyczne. Mamy teraz z ciepłego do zimnego, z zimnego do ciepłego, cały czas grzeją kaloryfery, klimatyzacja, my się czasami jeszcze tam wspomagamy w pracy klimatyzacją, bo my to jesteśmy naprawdę zmarzluchy. Także ja wiem, że to nie jest zdrowe dla skóry, no ale jednak gdzieś tam No jest nam wtedy cieplej, zdecydowanie, więc on przepięknie pachnie, tak luksusowo bym powiedziała, bardzo ładnie nawilża skórę. No i sprawdził mi się również z kropelkami brązującymi. Ten produkt również doskonale znacie, bo ja generalnie wspieram się nim, jeżeli jestem <laughs> zdecydowanie mniej opalona, a jesienią i zimą to jest naprawdę łatwe, no więc ja też się wysmarowałam samoopalaczem Elevera i mam, słuchajcie, od razu bardziej brązowe ciało, tak się czuję po prostu lepiej, więc no ten samoopalacz jest po prostu fantastyczny. Naprawdę nie pozostawia plam, zacieków, jakichś smug, bardzo ładnie pachnie, tak luksusowo i podobnie pachną te kropelki. Naprawdę taki przyjemny produkt, bo nie robi Wam tych czarnych kropek na nosie, gdzieś tam w okolicach porów, więc no to mi się podoba, bo skóra jest taka naprawdę wypoczęta i często mi piszecie, że jak używacie tych kropelek, to właśnie macie taki efekt wypoczętej skóry. No tak jest. Ja też takie mam odczucie, więc te produkty z Elevera Wam ogromnie polecam. No i plus samoopalacz, bo no to jest takie must have moim zdaniem na praktycznie cały rok. Także będziecie zadowolone z tej pielęgnacji, uwierzcie mi, bo cały czas wracacie do mnie z feedbackiem, jeżeli chodzi o Elever i nigdy nie miałyście lepszego masła do ciała, nigdy nie miałyście lepszych kropelek brązujących, także myślę, że dla Was odkryłam naprawdę ciekawą rzecz. No i słuchajcie, kolejny krem, który sobie używam też zamiennie, to jest Paula Choice, jedno też z Waszych odkryć, to jest krem z witaminą C. Tutaj mamy 5% witaminę C, także moim zdaniem taki fajne, optymalne stężenie o poranku, kiedy chcemy dodać sobie troszeczkę kopa energetycznego. Konsystencja mi się ponownie podoba, ponieważ jest leciutka. To jest krem, który myślę, że Was też zachwyci konsystencją, bardzo ładnie rozświetla skórę, też przyjemnie pachnie, zresztą jak wszystkie produkty raczej marki Paula Choice. I to jest taki krem, który ma działanie silnie rozświetlające, działające przeciwzmarszczkowo, bo finalnie tak działa witamina C. Także myślę, że te dwa kremy powinny Wam się naprawdę sprawdzić. Tak naprawdę dzisiaj jest takie kompendium przeciwzmarszczkowe, bo i mówię, wyśpimy się, poczniemy. I tutaj mogę jakby połączyć to z morsowaniem, słuchajcie, no bo jednocześnie morsowanie fenomenalnie pobudza. Daję Wam naprawdę takiego kopa energetycznego. Tutaj Wam wstawię komentarz jednej z Was, ponieważ pisałyście mi, że było Wam zimno, czułyście się takie po prostu niespokojne i gdzieś tam ta zima Was już nadchodząca dobijała, jesień obecna i po prostu zaczęłyście razem ze mną morsować. Po prostu okej, następnego dnia wyszłyście na balkon, postałyście, porozgrzewałyście się i zaczęłyście trening i po prostu jak ręką odjął, przestało Wam być zimno, macie dużo energii, grzeje Was od środka. To jest właśnie ta energia płynąca z morsowania. Możecie zrobić na sucho, w warunkach kontrolowanych, czyli wychodzić sobie na balkon w rękawiczkach, skarpetkach i na przykład tylko topie i bieliźnie. Możecie też wychodzić w krótkiej piżamie, możecie też wychodzić w stroju sportowym, nie musicie się specjalnie do tego ubierać. Oczywiście sąsiedzi u mnie o tej porze śpią, także ja o 4:20 spokojnie nawet sobie tańczę na balkonie, puszczam sobie 3 piosenki i jestem 15 minut w zimnie, w takim fajnym, energetycznym zimnie. Co drugi dzień robię po prostu zimny prysznic rano przed treningiem.
Ja trenuję zwykle, słuchajcie, teraz 4 razy w tygodniu, co drugi dzień tak wychodzi, więc ja naprawdę czuję się fantastycznie. Także nie mam jeszcze make-upu, ale zaraz go zrobimy i pokażę Wam kilka perełek takich makijażowych. Mimo że wszystkie moje podkłady mają wysoki filtr przeciwsłoneczny, nawet dobijający do 50, ja i tak zawsze stosuję tą odpowiednią ilość SPF-u. Chciałabym, żebyście miały też taką dużą butelkę, żebyście nie musiały co miesiąc po prostu kupować nowej, to jest też fajna inwestycja. Ja znalazłam bardzo fajny, bardzo dobrej jakości i też stabilny filtr od marki VT z wąkrotą azjatycką, czyli coś, co ładnie regeneruje, ukoi skórę, jednocześnie wycisza. Jak macie na przykład zaczerwienienia, to w tym filtrze znajdziecie jednocześnie bardzo fajną, kremową i lekką formułę, ale jednocześnie składniki mocno nawilżające i kojące, więc to jest naprawdę super kosmetyk, ale bym powiedziała, że jeden z takich najlepszych filtrów, które używałam w ostatnim czasie, zwłaszcza do cery tłustej i mieszanej, które się nie rolują, nie wyświecają, bardzo ładnie trzymają make-up, no i mają 100 ml. Słuchajcie, ten filtr jest w ogóle w bardzo dobrej cenie, także sobie zamówcie na La Rose. Macie też mój kod zniżkowy, także on działa, minus 10% i ja wiem, że jesteście pewnie okupione po Black Friday, ale jeżeli szukacie jeszcze jakiejś polecajki, to tutaj Wam zostawiam, jeżeli chodzi o filtr, bo może tego zabrakło akurat w Waszej pielęgnacji i chcecie sobie dokupić. Zresztą no filtry dokupujemy na bieżąco, także cóż ja mogę rzec, one są niezbędne w naszej pielęgnacji. Jeszcze taki jeden filtr, który Wam polecam z tych koreańskich, które testowałam w ostatnich nowościach i jest naprawdę fantastyczny. Nawet rozmawiałyśmy z Moniką, właścicielką La Rose, że no to jest taki naprawdę dobrej jakości filtr, że no cudownie się wchłania, przebił Cosrxa moim zdaniem aloesowego, a jak go lubicie, no to tutaj musicie go przetestować. To jest ta seria calmingowa z Pink and Cure. Ja Wam tutaj wstawię, jak on wygląda. Konsystencję, zresztą ostatnio Wam go też nakładałam, także on też trafił do mojej loży ulubieńców. Zostawiłam go w biurze, ponieważ dziewczyny nagrywały coś z nim, więc po prostu pożyczyłam swoją wersję, ale ja, słuchajcie, zawsze mam w zapasie filtry. Ja też naprzemiennie używam Elever, także jeżeli miałabym Wam polecać po prostu dobrej jakości filtr, dużą gramaturę, co mnie akurat mocno zdziwiło, że jest to setka, ponieważ wcześniej VT wypuściło 50, też ją bardzo lubiłyście, z zielonym propolisem, no fantastyczny filtr. To się ucieszyłam, że zrobili większą buteleczkę i moim zdaniem te filtry się od siebie za dużo nie różnią, praktycznie składam w ogóle. Konsystencją też bym powiedziała, że nie, także ja go brałam na wakacje. No i słuchajcie, dwie takie grubsze warstwy i tak naprawdę macie skórę przygotowaną pod aplikację makijażu. No i tutaj dwa podkłady. Bardzo lubię je i cały czas Wam je rekomenduję. Zresztą po ostatnich testach Heimish naprawdę wypadł bardzo dobrze. I to jest, słuchajcie, podkład, który jest lekki, ma 5 kolorów, więc znowu taką fajną, bogatą gamę kolorystyczną, ponieważ te Te kolory się tak wzajemnie przeplatają. One fajnie też uzupełniają kolorystykę, która nam na przykład jest wybrakowana w innych markach, jeżeli chodzi o na przykład jesień, zimę, gdzieś tam wczesne lato, więc stopniowo możecie się dopalać tymi kolorami. Ja mam akurat kolor 25 N Medium, czyli taki neutralny. Natomiast w związku z tym, że aplikowałam wczoraj samopalacz, to zdecydowanie bardziej by mi pasował Heimish 27, ale moim absolutnym ulubieńcem jest Elever i to jest podkład, który już doskonale znacie. Zresztą do grona takich moich ulubieńców, jeżeli chodzi o makijaż, dołączyła gąbeczka z Elevera. Jest niezwykle mięciutka. Jeżeli macie już podkład, to sobie przetestujcie. Możecie tak naprawdę mieszać te dwa kosmetyki. Ja sobie może dzisiaj stworzę taką mieszankę, natomiast Elever sam w sobie ma takie bardzo fajne, rozświetlające wykończenie. I co jest ważne, on bardzo ładnie kryje. Przykrywa Wam każdą w zasadzie niedoskonałość, bardzo ładnie się blenduje na twarzy, nie roluje z filtrami, jakimkolwiek filtrem, to już mogę dodać od razu, bo testowałam w tym miesiącu 3 filtry, czyli Elever, VT i oczywiście Pink and Cool. Ja nie zauważyłam, żeby na żadnym się rolował. Elever też się bardzo dobrze nakłada dłońmi, ale muszę Wam powiedzieć, że ta gąbeczka tak jakby fantastycznie centkuje naszą buzię i przez to zwiększa krycie samego sobie podkładu, który już ma fajne krycie. Także jeżeli potrzebujecie dołożyć troszeczkę tego krycia, albo chcecie go tak, ja mam wrażenie, że to też sprawia, że podkład wygląda po prostu na bardziej długotrwały na buzi, lepiej wygląda przez cały dzień, jak jest tak stemplowany na buzi, tak jakby go wtłaczacie w skórę, wbijacie. Więc to jest bardzo fajny patent. Więc myślę, że to będzie naprawdę super sprawa. Muszę Wam powiedzieć, że efekt, jaki daje ta maskara z Elevera, jest po prostu fantastyczny. W ogóle przepięknie rozdziela rzęsy, pogrubia je i sprawia, że one są naprawdę wydłużone. I tak jak widzę, to muszę Wam powiedzieć, że już czas na moją odżywkę z Elevera, bo ja sobie zawsze robię 2 miesiące przerwy i później przez 3 miesiące robię kurację, więc teraz będzie taki fajny czas, żeby przygotować rzęsy w nowym roku. Więc taki komplet Wam polecam, bo przepięknie tusz rozdziela, ale i w czasie pracuję na rzęsach. Właśnie tusz. On bardzo ładnie rozdziela, tworzy taki efekt 3D rzęs. Przepięknie rozdziela i no nie wiem, ja się chyba nigdy na nim nie zawiodłam, nigdy się nie ukruszył, nic się z nim nie stało. I słuchajcie, nałożymy sobie Peripere 25, to jest kolorek, o którym mnie ostatnio regularnie pytacie. Przepiękny. I on takie daje wykończenie matowe, ale to jest taki efekt pudrowy, widzicie?
To są takie tinty do ust, a jak nie wiem, czy wiecie, ale tinty, one się dosłownie Wam wżerają w usta i one są przez to bardzo, bardzo długotrwałe i tworzą taki naturalny efekt na ustach. Zobaczcie sobie inne kolorki, ale na ten moment muszę Wam powiedzieć, że każdy mi się chyba podoba, bo są takie fajne, mocne czerwienie, ale jednocześnie takie naprawdę przyjemne róże. Ja 25 i 21 używam tak na co dzień. No i mówię, masa jest zapytań o te kolory, także myślę, że ten kolor Wam się bardzo spodoba. Dzisiaj Wam opowiem w ulubieńcach, jak przedłużyć młodość naszego organizmu, ponieważ jak wiecie, u mnie suplementacja jest naprawdę bardzo ciekawie zbilansowana, ponieważ stawiam na to, co mi dodaje energii, czyli kurkumę, na to, co mnie oczyszcza, czyli spirulinę i na to, co mnie wycisza, czyli ashwagandę, ale do tego w ostatnich miesiącach dodałam, no bo oczywiście pomijam to, że Get Slim Cellulite stosuję i oczywiście hydrodren, który sprawia, że nie łapę wody, że się po prostu lepiej ze sobą czuję. Dodałam magnez i koenzym Q10. To są bardzo ważne suplementy w naszej diecie, bo tutaj dodam, że koenzym Q10 przed 30 rokiem życia jest bardzo dużej ilości w naszym organizmie, natomiast po 30 roku spada i jest, słuchajcie, odpowiedzialny za przede wszystkim prawidłowe funkcjonowanie mitochondriów, tak naprawdę niweluje zaburzenie funkcjonowania mitochondriów komórkowych, które spełniają rolę źródeł energii i biorą udział w syntezie białek oraz przemianie lipidów. Wpływa na wzrost i regenerację komórek. To jest bardzo ważne. Ostatnio o mitochondriach bardzo dużo słuchałam w podcaście. Chodziło o to, że bardzo często są zdrowe i te niezdrowe mitochondrie, są takie chore mitochondrie, więc generalnie one, magazynując energię, nie wykorzystują, my nie wykorzystujemy części tej energii i przez to żyjemy, słuchajcie, krócej. Także koenzym Q10 niezwykle wpływa pozytywnie na funkcjonowanie mitochondriów i powiem Wam, że to wszystko mi się teraz, słuchajcie, złożyło w głowie. To samo magnez. Magnez jest odpowiedzialny za wiele czynników. Ja Wam może przytoczę, ponieważ znalazłam bardzo dużo informacji. Myślę, że to Wam się niezwykle przyda, jeżeli chodzi o informacje o magnezie. Przede wszystkim bierze udział w syntezie białka, przewodzeniu impulsów nerwowych, skurczu mięśni, bierze udział w procesie termoregulacji, regulacji ciśnienia tętniczego krwi oraz ma istotne znaczenie w mineralnej gospodarce kości. No i słuchajcie, magnez generalnie wpływa na funkcjonowanie całego organizmu, na nasze samopoczucie, więc myślę, że warto go na bieżąco suplementować. Ja mam, słuchajcie, bardzo czystą formę magnezu, to samo z koenzymem Q10 z Lab One. To jest świetna firma produkująca suplementy, z których ja korzystam już No wydaje mi się, że rok na pewno, ponieważ ja suplementuję na bieżąco ich koenzym Q10, produkt do włosów. Dodałam w ostatnich 3 miesiącach magnez, w zasadzie 4 miesiącach, ponieważ od kiedy przyszłam na dietę ketogeniczną, zaczęłam troszeczkę więcej czytać, co na takiej diecie warto też suplementować, czyli na dietach niskowęglowodanowych. Magnez, słuchajcie, się świetnie sprawdza również dla osób, które trenują, które przede wszystkim mają skurcze, a bardzo często wynikają one stąd, że mamy nierozciągnięte mięśnie. Natomiast sam sobie magnez bardzo ładnie reguluje pracę mięśni i zapobiega tym skurczom, więc to mnie to bardzo cieszy, suplementuję go na stałe. Natan też, słuchajcie, suplementuje magnez Lab One i teoretycznie magnez, słuchajcie, powinnyśmy suplementować w mniejszych dawkach, a regularnie, więc można sobie suplementować raz jedną tabletkę, raz dwie tabletki. Natomiast wskazane jest po posiłku suplementować magnez. Najlepiej w ogóle go suplementować po południu, więc 3 takie kapsułki dziennie przyjmujemy magnezu. Powiem Wam tak, świetnej jakości magnez, ja generalnie bardzo ufam tym suplementom, ponieważ wiele dietetyków poleca, są różnego rodzaju live'y, właśnie podcasty, też webinary, na którym się mówi o działaniu suplementów Lab One. Wy macie z moim kodem minus 15%, także to jest dosyć sporo, ponieważ ostatnio powiększyła się ta pula kodu rabatowego o kolejne 5%, także macie 15% i macie po prostu tańsze suplementy. Tam jest też, słuchajcie, świetny chlorofil, macie też na przykład maślan, także naprawdę dużo ciekawych suplementów, no i właśnie między innymi koenzym Q10. Jeżeli chodzi o koenzym Q10, dwie takie małe tabletki suplementuję w ciągu dnia i ostatnio właśnie o koenzymie Q10, zobaczcie, to jest taka mała tabletka, mówił Mateusz Ostręga, że z tych wszystkich antyoksydantów i w ogóle takich wspomagaczy na skórę warto między innymi koenzym Q10 suplementować. Ja mu wierzę i absolutnie ufam jego rekomendacjom, także jeżeli chodzi o Lab One, to takie najlepsze suplementy, które ja Wam bardzo polecam, to jest właśnie magnez, koenzym Q10, chlorofil. No i słuchajcie, jest jeszcze taki bardzo fajny suplement, który wspomaga pracę mózgu. Więc ja w momencie, kiedy nie suplementuję na przykład ashwagandy, to wtedy używam właśnie tego suplementu, ale teraz słuchajcie, ashwagandha u mnie w zapasie, także gdzieś tam się wycisza, mam taki bardziej pracowity okres, też zawirowania z Ksasiem, to Wam mówiła, że on gdzieś tam generalnie nas na wyżyny cierpliwości wprowadza, więc myślę, że ta ashwagandha no, w dużym stopniu nam pomaga funkcjonować, także ja z Natanem suplementuję na bieżąco, także linki będziecie mieli i zniżki w opisie do filmu. A teraz przejdziemy do bardzo ważnej kwestii, czyli pielęgnacji cery, ale jeżeli chodzi o urządzenie i pokażę Wam jedno do ciała. Na bieżąco też obserwuję, jak się rozwija rynek urządzeń do pielęgnacji skóry twarzy, do pielęgnacji ciała i muszę Wam powiedzieć, że Z takim najbardziej rozwijającym się brandem, z którym współpracuję od lat, to jest oczywiście marka Beautifly, ale to jest takie przyjemne miejsce dla kobiet, ponieważ jednocześnie ma bardzo kreatywny kanał na YouTubie. Ja też muszę Wam się pochwalić, że jestem jedną z jego prowadzących obok Marceli, czyli właścicielki, tak naprawdę twórczyni Beautifly i wizjonerki jednocześnie, bo to jest kobieta, która codziennie naprawdę mnie zaskakuje pomysłami, które tak naprawdę w Beautifly będą się działy albo już się dzieją i jednocześnie to, jakie urządzenia wprowadza. Bo muszę Wam powiedzieć, a myślę, że Wy macie podobnie, że czujecie się zaskoczone propozycjami, które ostatnio pojawiły się w Beautifly, ponieważ poszerzyły się oczywiście propozycje urządzeń do masażu na przykład ciała, w związku z tym ja Wam pokażę bańkę, która mi się no, absolutnie sprawdza. Ja na początku nie byłam, powiem Wam szczerze, przekonana do baniek elektrycznych, ponieważ bałam się tych siniaków, one gdzieś tam bardziej zasysały tą skórę. Natomiast z Marcelą uznałyśmy, że to jest takie idealne urządzenie dla osób, które faktycznie chcą ujędrniać silnie ciało. Natomiast rozmawiając, właśnie Marcela podpowiedziała mi, żeby używać więcej olejku, bo ona sama widziała po sobie, że jak używa mniej, to generalnie ten zasys tak ciągnie jakby skórę, a jak jest więcej olejku, to płynnie bańka się przesuwa po nim. Także tak samo zrobiłam i słuchajcie, wtedy byłam dopiero autentycznie zadowolona z działania tej bańki, no bo w pierwszych testach mówię, no faktycznie trochę ciągnie. Ja tam gdzieś tam no bałam się tych siniaków, bo muszę Wam powiedzieć, że cały czas Wam aktualnie pokazuję ciało, jak ono się zmienia, no to tak trochę w centki to nie wypadałoby go pokazać, jednocześnie nie mogłam się chwalić efektami, więc gdzieś tam połączyłam tą podpowiedź jednocześnie z działaniem i zaczęłam nakładać więcej olejku i muszę Wam powiedzieć, że tutaj mi się fantastycznie sprawdziły. Ta bańka, słuchajcie, mocno się wyróżnia, ponieważ ma kamienie magnetyczne, więc jednocześnie możecie wykonać nią magnetoterapię. Mi się niezwykle podoba, bo bańka sama w sobie cudownie masuje skórę, redukuje celulit, bardzo ładnie ujędrnia, no i ten zasys nie jest taki, wiecie, mocny, taki bardzo mocny, który gdzieś tam sprawia mi czy ból, czy dyskomfort, czy ciągnięcie skóry. Mamy 5 poziomów ciepła, oczywiście ja zawsze wybieram czwóreczkę lub piątkę, i 5 poziomów zasysu. Czasami jestem już, słuchajcie, na czwartym levelu, ale zwykle pracuję na drugim. No i te kuleczki sprawiają, że ja po prostu często wykonuję taki masaż na ciele. No bańka jest, słuchajcie, fantastyczna. Bardzo często mnie pytacie o tą banieczkę, także ja Wam ogromnie ją polecam z uwagi na to, że to jest takie urządzenie, które naprawdę wywoła taki efekt wow, że bardzo mi się przyjemnie używa. Podobnie było z plazmą. Plazmę używam niemalże codziennie. Jeżeli mam chwilkę, to nawet w pielęgnacji porannej, a chyba najczęściej nawet w pielęgnacji porannej, bo wbrew pozorom mam na nią troszkę więcej czasu niż wieczornej. Wstaję troszeczkę wcześniej, mam czas dla siebie, te pół godzinki zawsze gdzieś tam po treningu poświęcam na prysznic, na pielęgnację ciała, więc bańka co drugi dzień się u mnie pojawia. No i właśnie plazma. Plazma to jest, słuchajcie, takie wyładowanie, które tworzy się na skórze, kiedy ona jest sucha i głowica w momencie, kiedy ma styczność ze skórą, tworzy taką jakby burzę.
Która bardzo ładnie wygładza skórę. Jeżeli traktujemy skórę posuwistymi ruchami i z punktu A do punktu B przeciągamy urządzenie, tworzy się ozon. Wyczujecie ten ozon, to jest moim zdaniem bardzo ciekawe, jednocześnie absolutnie nie przeszkadza Wam podczas zabiegu. Urządzenie sprawia, że takie mamy delikatne mrowienie na skórze. No i co jest ważne, urządzenie również redukuje trądzik, więc okrężnymi ruchami działamy w miejscu, gdzie macie na przykład zmiany trądzikowe i po kilku dniach uwierzcie mi, że tego trądziku nie ma. Marcela testowała, zanim to urządzenie pojawiło się w Beautifly, właśnie na takie problemy. Mówi, że miała takie uporczywe czasami gdzieś tam wyskakiwajki i faktycznie mówi, że na drugi dzień była w szoku, bo było praktycznie o połowę zredukowane, a jednocześnie niewidoczne, bo się nie czerwieniło, tak? A na drugi dzień już było po prostu po problemie, także super. I właśnie dlatego też zdecydowała się wprowadzić to urządzenie, bo w pierwszej kolejności była zachwycona właśnie tym działaniem. Natomiast ja jestem absolutnie zachwycona działaniem anti-aging. Ja najczęściej go tak używam, ponieważ niedoskonałości nie mam, pozbyłam się ich na diecie ketogenicznej totalnie. Moja skóra się bardzo wygładziła, bardzo też nawadniam skórę. Moja dieta jest bogata w oleje, w związku z tym masła, znaczy awokado w ogóle, oliwa, orzechy, słuchajcie, przepięknie wpływają na redukcję niedoskonałości, przepięknie wpływają na całą cerę, odmładzają. Ja mam wrażenie, w ogóle, słuchajcie, mam wrażenie, że w ciągu 2 albo nawet 3 ostatnich lat się bardzo odmłodziłam duchem i ciałem. Mimo że mam 32 lata, to muszę Wam powiedzieć, że patrząc wstecz, wyglądałam starzej. I nawet o tym rozmawiałam z koleżanką, że i kolor włosów dodaje uroku, cera, słuchajcie, wyszczuplenie twarzy, w ogóle całego ciała, także pamiętajcie o tym, że zmienić się można w każdym wieku, a urządzenia temu pomagają. Ale tutaj, słuchajcie, mam też ukrytą kawitację, więc możecie oczyścić skórę twarzy. To jest fenomenalne urządzenie na wyjazd. Słuchajcie, ja byłam zachwycona w Gdyni, ponieważ używałam sobie plazmy codziennie. To też jest świetny patent na wyjazdy takie tygodniowe, dwutygodniowe, gdzie chcecie oczyścić skórę, jednocześnie działać anti-aging. No i które urządzenie wybrać? Plazmę. Ja jestem zachwycona plazmą, to potwierdzicie, bo w komentarzach Wam zawsze w pierwszej kolejności polecam plazmę, później B-Booster, ewentualnie Bilumix, no i bańkę. Także mam nadzieję, że w tych ulubieńcach Wam pomogłam i to były ciekawe propozycje, bo jednocześnie stworzyłyśmy przepiękny makijaż, wykonałyśmy naprawdę fenomenalnej jakości pielęgnację, porozmawiałyśmy o suplementach, o zdrowiu, o wyspaniu się, o działaniu przeciwzmarszczkowym za pomocą zimna i jednocześnie o urządzeniach. Także subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagram, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, cześć!